Siemano wszystkim, nie uwierzycie, co przytrafiło się mi i mojemu czarnoskóremu przyjacielowi w GTA San Andreas. Spaceruję po San Fierro, no i wpadłem na pewien pomysł, żeby zwiedzić parking policyjny, a do tego potrzebny by mi był radiowóz, żeby otwarła się przede mną ta brama. Więc postanowiłem sobie takowy załatwić. Zauważyłem taki, niestety nie mam tego momentu nagranego. Nie wiedziałem w ogóle, co się będzie dziać później. Gdybym wiedział, no to na pewno bym wcześniej włączył nagrywanie. Strzeliłem przez tylną szybę radiowozu, po czym ten radiowóz, a najlepiej zobaczcie to sami. Jak widzicie, ten policjant już raczej nigdzie się nie wybiera, więc co za tym idzie, samochód również powinien pozostać w miejscu. Tak się jednak nie dzieje. Ciało naszego nieszczęsnego funkcjonariusza również zaginęło w akcji, co wydaje się być również bardzo dziwne. Najwyraźniej radiowóz stwierdził, że nie potrzebuje kierowcy do pełni szczęścia i postanowił sam wymierzać sprawiedliwość. Jednak cały jego zapał znika, gdy bohater podchodzi do auta. Syreny się wyłączają, a samochód zatrzymuje. No i jak się okazuje, również przebicie opon nie powstrzyma naszego bohaterskiego samochodu. Sprawdziłem również, czy nasz samochód nie jest opętany czasem przez szatana. Niestety wynik był negatywny. Podczas próby nawrócenia samochodu dildosem okazało się, że ma okres. W międzyczasie jakiś ciapaty wysadził się na stacji benzynowej, no a oczywiście cała wina spadła na czarnego protagonistę. Ciekawe.
You messing with a maniac.
Postanowiłem ukrócić jego cierpienia, ale trzeba przyznać szczerze, radiowóz walczył do samego końca. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten nawiedzony radiowóz. Jeżeli mieliście podobne akcje, dajcie znać w komentarzach. Dzięki, nara.